W dzisiejszym fascynującym odcinku z Among the Sleep udamy się do przerażającego miejsca, aby zdobyć ostatnie wspomnienie naszej mamy. W celu oczywiście uratowania jej. Lecz niestety podczas naszej misji wydarzy się coś bardzo, ale to bardzo strasznego. A jeżeli jesteście ciekawi zakończenia, to zostawcie pod tym odcinkiem 3000 łapek w górę. Natomiast w komentarzu napiszcie hashtag przyjaciel, ponieważ nasz miś jest naszym najlepszym przyjacielem. Natomiast ty, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy, to nie czekaj, w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj i zostań z nami na dłużej. Przed nami znajduje się portal, który prawdopodobnie prowadzi do ostatniej miejscówki. Mamy już zebrane jedno, drugie, trzecie wspomnienie. Brakuje nam tylko czwartego wspomnienia, które jak zdobędziemy, to uratujemy naszą mamę. Tak więc Kripolku, chodź tutaj ze mną. Oj, ten miś naprawdę jest strasznie creepy, ale jest naszym przyjacielem, więc traktujemy go oczywiście to jak najlepiej. No i schodzimy do ostatniego miejsca. Nie wiem, co tu mnie spotka, ale prawdopodobnie jest to ostatnia lokacja, w której to uratujemy naszą mamę, a przynajmniej dowiemy się, co się z nią stało i czemu jej nie ma i czemu jest w koszmarze, albo to jeszcze lepiej, może to my jesteśmy w koszmarze. Tego nie wiemy, ale dowiemy się tego wszystkiego dosłownie za chwilę. I nie mam pojęcia, gdzie ja jestem. I bardzo mi się to miejsce nie podoba. Jest tutaj zbyt mrocznie. Co to jest? Dobra, na pewno szuflady mogę otwierać i wejść sobie na górę, ale czy jest mi to potrzebne? Dobra, pytanie jest następujące. Gdzie my jesteśmy? Co jest? Coś tam się dobija. Jestem prawie pewien, że coś tutaj jest. Aha. Czyli musimy zejść na dół, na pewno. Nie wiem, czy powinniśmy iść za tym śladem mrocznym, ale chyba nie. To chyba nie jest dobra droga. O, na pewno ktoś sobie tutaj lubił grać w szachy, ale to też nas nie interesuje. Nas najbardziej interesuje, jak dostać się tam na górę, bo jakby nie ma co, musimy otworzyć tą kratkę, aby przedostać się dalej, tylko pytanie jest najważniejsze. O, najważniejsze, jak się tam dostać i właśnie to znalazłem. To jest to miejsce, czyli tędy musimy przejść. Na spokojnie wdrapać się na górę. Oczywiście przytulmy misia, żeby nam rozświetlił drogę. To jest w ogóle świetna mechanika, jeżeli chodzi o grę. Jesteśmy małym bobo, dwuletnim i naszym zadaniem, żeby rozświetlić sobie drogę, jest przytulanie misia. No świetnie, świetnie to wymyślili, naprawdę jestem pod wrażeniem. Ale dobra, kontynuując naszą misję, jesteśmy teraz na szczycie. I nie pozostaje nic innego, jak uwolnić tę szufladę. I wkurzyć to coś. To są owce. Czy to ma jakiś związek ze snami? Dobra. Aha, ja mam iść w tym kierunku, na pewno. Tylko żeby to... No właśnie, żeby to nie zniknęło mi przypadkiem.
O! O, o, o! Przepraszam, przepraszam, nie chciałem tego zrzucić. Nie chciałem cię wkurzyć. Czemu to wszystko się trzęsie? Dobra, szybko, szybko. Oh my god, oh my god. O! O! Ja prawie spadłem, co jest grane? Ta gra jest naprawdę totalnie niebezpieczna. Nie spodziewałem się takich rzeczy tutaj. No dobra, idziemy na górę. Czerwone światło, pajęczyna. Wchodzimy po zegarze. Zegar był na pewno w moim pokoju. Tego jestem pewien. Okej, migające światło. Oho, światło miga jak w Doorsach. Czyżby tutaj czaił się jakiś potwór? Oby nie. A, mogę przejść tędy. O ile to nie jest jakiś secret, ale... Nie, nie, nie. To jest ta pozytywka. Zepsuta pozytywka. Czyli znalazłem sekret. Zepsutą pozytywkę. Okej. Dobra, przytulmy misia, żeby... O! O! Widziałem jakiś wielki cień. Ale to chyba tylko moja wyobraźnia, ja już sam nie wiem, w tej grze naprawdę ciężko jest określić, czy to moja wyobraźnia, czy może to się dzieje naprawdę. I'm so scared, widzowie, I'm so scared. Okej. Chyba się uspokoiło, po prostu ktoś chciał sobie namalować obraz. What is this? Te oczy. What? Oh. A jak podejdziemy, to ich nie ma. Dziwne, bardzo dziwne. Jeżeli się oddalimy, to w tym miejscu tutaj pojawiają się oczy. Tylko czekajcie, muszę się wycofać. I... Uwaga. Zniknęły. Są, patrzcie, tu są. Teraz powinny być gdzieś tam na górze. Bardzo niepokojące. O, tutaj, proszę bardzo. Oczy są nieistotne. Istotne jest to, abyśmy odnaleźli naszą mamę i musimy się przedostać dalej. Prawdopodobnie to będzie zamknięte. Cóż za niespodzianka. Jest to otwarte przejście, w którym możemy znaleźć bardzo dziwny rysunek, nabazgrany jakiś potwór. Okej, ciekawie. Oraz kredki. Wiecie, to po prostu normalna rzecz. Jak jesteście mali, to zamykacie się w małych pomieszczeniach i rysujecie tam dziwne rzeczy. Ale okej, tutaj na pewno musimy pójść, tego jestem pewien. Tylko pytanie jest następujące. Gdzie jest nasza mama? O! Okej. Gdzie ja jestem? Co to za miejsce? Czy mam iść tędy, czy może otworzyć to? Tu mogę wyjrzeć. Bardzo niepokojące miejsce, ale to chyba jest miejsce, na którym byliśmy. Tam, gdzie te schody, te owce uruchomiliśmy, dosłownie przed chwilą. Rysunek, kolejny rysunek. Miś. Okej, super, bardzo fajny rysunek. Podoba mi się to.
Czerwona lampa, okej, ale to miejsce jest dziwne. Dziwne miejsce pełne ubrań. Bardzo dziwne, bardzo dziwne. Okej. Teraz tędy. Ulala! Zapomniałem, że jak na czworaka chodzimy, to przemieszczamy się szybciej. I czy to jest mój pokój? Chyba tak, ale taki bardziej zniszczony. Co nie zmienia faktu, że i tak musimy tutaj zejść i, że tak powiem, rozwiązać tę zagadkę fioletowych świateł. Twórzmy to. Okej, mamy piłki, mamy asa i mamy coś takiego. Taką piłkę. Czy my musimy... O, trzymaj non, by nim rzucić. Okej, czyli prawym przyciskiem myszy możemy rzucać obiektami. Tylko... O, my mamy strącić coś. No takiej misji się nie spodziewałem. Dobra. Uwaga. Siu. Nie doleci, nie ma szans. Chyba że wstanę i teraz rzucę. Tak, musimy wstać i rzucić. Okej, to zmienia postać rzeczy. Bum. O! O! Coś... O nie, ona jest. Siemanko. Weźmy może na wszelki wypadek to i uzupełnijmy tę zagadkę, używając tego księżyca, który doprowadzi nas, nie mam pojęcia gdzie. Nie wiem, gdzie pójdziemy. Totalnie nie wiem, ale ciekawi mnie to. Pójdziemy do miejsca z zagadką, czyli z gwiazdkową zagadką. Okej, co musimy tutaj zrobić? To jest bardzo ciekawe, ponieważ tutaj mamy gwiazdkę, czyli musimy przynieść gwiazdkę, prawdopodobnie, i włożyć w to miejsce. Pytanie tylko jest następujące. Gdzie my znajdziemy gwiazdkę? I ktoś sobie znowu nuci. Mam dziwne przeczucie, że ten straszny potwór to nasza mama. Nie wiem, co się z nią stało, ale to lekko przerażające. Sprawdźmy, co tu jest. No okej, siema. Uuu. Bardzo niebezpieczne miejsce. Tylko pytanie, czy ja powinienem tędy iść? Czy to jest w ogóle bezpieczne dla dziecka chodzić w takim miejscu? Znowu się zacięła. O! Czyli dobrze, że tutaj przyszedłem. Czy mogę to zabrać? Dziękuję. <laughs> O! Okej, nic mi się nie stało. <laughs> Myślałem, że to się źle skończy, będziemy mieli game over, ale jednak nie. Dobra, czyli teraz to poleciało na drugą stronę. A co jeśli pójdę tędy? Like, tędy się nie powinno iść w tym kierunku, na pewno. O! A nie, to tylko lampa, dobra, czyli musimy wrócić, czyli poszliśmy najpierw w dobre miejsce, czyli w miejsce, gdzie musimy uruchomić tutaj pewną rzecz i teraz możemy wrócić i pójść tą prawdziwą drogą. Tak to jest zrobione, bardzo fajnie.
To już nie jest takie fajne, więc może ja lepiej po prostu stąd ucieknę? Oj, mamy przejście. Dobra. That's nice. Czy mogę wejść na ten stoliczek? Albo szuflady. Oj, tak. Szuflady naszym największym sprzymierzeńcem. No kto by pomyślał. Okej, i druga szuflada. Tak <laughs> jest, jesteśmy bardzo zdolnym dzieckiem. Potrafimy się pięknie przemieszczać po szufladach. Hops. I teraz tutaj to jest chyba jakaś taka mega długa szuflada i dojdziemy teraz do miejsca, w którym znajdziemy gwiazdkę. I gwiazdka pomoże nam dostać się dalej i rozwiązać zagadkę tego miejsca. A zagadką tego miejsca prawdopodobnie będzie naciśnięcie jakiegoś guzika, bo... Nie, to kapelusz, bo my patrzymy... Wow, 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 wow. Otwórz, otwórz. Ja chcę stąd wyjść. Okej. Dobra, dość dziwne, ale wydaje mi się, że powinniśmy iść w tym kierunku, chociaż... Ciężko powiedzieć. Nie, my tu nie możemy pójść, czyli to jest prawdopodobnie jakaś droga powrotna, która pozwoli nam się stąd wydostać, albo pozwoli nam uciec z przerażającej kuchni. Jest gwiazdka. Gwiazdkę musimy zdobyć. Ale obawiam się, że... Czemu lodówka jest taka przerażająca? Dobra. Obawiam się, że w tym miejscu będzie się coś kręciło i... Czemu tu są wszystkie takie dziwne jakieś plamy? Bardzo mi się to nie podoba. Dobra, musimy wejść na górę. Szybko zdobądźmy to, co nasze. Czyli gwiazdkę, ale jak ja się tam dostanę? Po lodówce? Nie, niemożliwe. Szuflady. Chyba wystarczy, że wysunę szuflady najbardziej jak się da i będę w stanie się tam dostać. Spróbujmy. Może to się uda. Może szuflady są właśnie rozwiązaniem tej zagadki, chociaż równie dobrze może być to jabłko i strącenie butelki, a nie szuflady. Dobra. Szybko, bo to coś się wkurzyło! Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie ja mam iść? Nie wiem, wycofuję się stąd, wycofuję się. Mamy gwiazdkę, więc mogę stąd tak naprawdę jak najszybciej się ulotnić. Nie ma szuflady. Halo, ja muszę się stąd wydostać. Tylko pytanie jak? Nie było mnie tutaj wcześniej. Co to jest za miejsce? Twórzmy sobie tu. Przejdźmy tędy. Okej, nie wiem, o co chodzi. To jest jakiś kolejny rysunek. Ciekawe, dobra, idziemy dalej. Prawdopodobnie jest tutaj fabuła na ten <laughs> napisana, ale ciężko stwierdzić. To wygląda jak mama, która krzyczy na nas. Tak przynajmniej ja to interpretuję. Jeżeli macie jakieś inne interpretacje, to napiszcie w komentarzu, a tymczasem ja sobie pójdę tutaj i znowu mam jakieś dziwne postacie. Dziwne rysunki, dziwne postacie. Oh my god!
O, wow! Siema. No wiem, że tam jesteś. Wiem, że jesteś i jesteś bardzo wkurzona. Tylko pozwól mi wykonać jedną misję, a mianowicie aktywację tej gwiazdki, bo to jest to, czego on aktualnie... O, jeżeli coś z tego przewrócę, się bardzo źle skończy, więc lepiej będzie... Oh my god! Lepiej będzie się stąd szybko ewakuować. Czym prędzej spadamy stąd. To jest jakiś labirynt! Ej! Dobra, wbijamy tutaj. Nie wiem, co robi to krzesło. O! Okej, to ślepy zaułek. Ale przynajmniej jestem bezpieczny, bo ona tutaj krąży! Ej, ona tutaj krąży. Dobra, wszystko się już wyjaśniło. Ona cały czas tutaj krąży, a my musimy znaleźć wyjście. Bebe. Hello? Run? Wbijam tu. Okej. Już? Już? Spokojnie? Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jak spokojnie, to bardzo dobrze. Okej, gwiazdka. Ja cały czas mam tą gwiazdkę, tylko że... Problem jest taki, że nie mogę wrócić, bo nie mam pojęcia, gdzie to było. Czy to była... Czy to była ta szafa? Czy to jest szafa powrotnia? Czy też nie? Okej. Chyba tak. Chyba mi się udało, albo i nie? Nie mam pojęcia, to miejsce jest naprawdę dziwne, ale... Tak, chyba jestem w bardzo dobrym miejscu. Okej, tylko że jak skoczę stąd, to się źle skończy. Zejdźmy tu. Zejdźmy tu i skoczmy na bieliznę. Idealnie. Okej, uruchommy gwiazdkę. I zakończmy to raz na zawsze. Pyk. Kolejne przejście się otworzyło. Mamy kolejne wspomnienie. Słonik.
Elephants are my favorite animal. They have big ears and a long trunk.
O!
You're my little baby elephant, aren't you?
Jesteś moim słonikiem, tak! Świetnie, czyli muszę wejść na górę. Mamo, daj mi słonika. To jest ostatnie wspomnienie, które pozwoli mi ciebie przywrócić. Okej, na górę. Hops. Nice. I teraz słonik. Chodź.
We got the final memory.
Jest!
Hurry!
Szybko wracajmy. Tylko gdzie mamy wrócić? To jest dobre. O, chyba tędy. Przynajmniej tak to wygląda. Aha.
Wcale nie creepy. To miejsce nawet troszeczkę nie jest creepy. Ej! O! O! Wow, wow, wow! Wow, wow, wow! Co ty tu robisz? Zostaw mnie w spokoju. Dobra. Szybko, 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 szybko. Na czworaka. Okej, udało mi się uchronić. Gdybym się nie schował tam, to prawdopodobnie bym zginął. O! Tu się otworzyło, ale tam nie możemy się dostać. Dobra. Ładujemy ostatnie wspomnienie i to wszystko. Oj, oj, oj. Bardzo niebezpiecznie. Bardzo... Ej, ej! Czy ja naprawdę spadłem? Nie! Misiu. Nie, tylko nie miś. Kripolek. Oh my god. Czy ja właśnie zginąłem i zrobiłem bad ending? Niemożliwe. To jest niemożliwe. Nie, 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 nie. To jest dalsza część. Spadłem na jakiś dziwny... Oh my god. Ale mam słonika. Ale nie mam misia. Mam tylko jego łapkę. Okej, idę w stronę światła. To chyba koniec, <laughs> skoro idę w stronę światła. Wszędzie puch spada z niego. O nie. Oh my god.
Not now.
Mam nadzieję, że przeżyję. Nie teraz. Mama! Trzeba ją ratować, szybko.
Not now, Lynn.
Nie teraz? Ale o co chodzi? Co jest grane?
I said not now.
Wow! Czy ona tutaj... Czy to było wino? Mamo, co ty robisz? Nie wolno takich rzeczy robić. Okej, chyba zaczynam rozumieć fabułę. Chyba powoli zaczynam kumać, o co chodzi. Okej.
Sweetie, be quiet now.
Mama miała...
Mommy?
O nie! Mama miała ciężki dzień i po prostu piła wino.
Go somewhere else. I'll just one more.
Okej.
He will not from me.
Nie odbierze mi się. O, ta gra ma naprawdę głęboką fabułę.
Do it, Mommy says, I'm going to be very angry.
Oh my god.
None of us.
Mama po prostu piła alkohol. Jesus Christ. A my ją chcieliśmy uratować, a ona takie rzeczy robiła? Nie, niewiarygodne. Naprawdę, niewiarygodne, widzowie. Okej. Czyli wszystko się wyjaśniło. Czyli to prawdopodobnie tata przyniósł misia i chciał nas uratować. A ona nie chce nas oddać, mimo iż ma problem z pewnym uzależnieniem. Chyba. Tak to rozumiem. Na pewno jak ktoś napisze fabułę w komentarzu tej gry, to ja przypnę komentarz, żeby każdy mógł się dowiedzieć i mieć pewność. O, wróciłem. I mieć pewność, że na tym właśnie polega fabuła, jeżeli jesteście ciekawi. Dobra. Włóżmy ostatnie wspomnienie, czyli słonika. Hops. I zobaczmy, co się wydarzy. Jestem ciekaw. Jestem ciekaw, jak to się potoczy. Zamykamy piec. Obracamy. Siu. I mamy to. Tylko nie mamy misia, naszego kumpla, który gdzieś zaginął. Jest i słonik, patrzcie, słonik sobie siedzi. Czy my musimy położyć łapkę tutaj? Tak. Biedny miś zginął. Poświęcił się dla nas. I portal się otwiera. Jestem ciekaw, co będzie w środku. Ej, to jest chyba powrót do domu. Dobra, wracamy. Wyjście z szafy? Tak, to jest chyba szafa. Bardzo jasno. Wróciłem! Nigdy więcej nie wchodzę do tej szafy. Nara! <laughs> Nigdy więcej do szafy. Jeżeli macie jakąś taką szafę, to uważajcie w nocy, bo nie wiadomo, co się może tam dziać. Dużo pudełek. Aha. Wracamy. Wszystko niby wróciło do normy. O, <laughs> czyli ta ciemna chmura, która na początku za naszą mamą się ciągnęła, to był po prostu smród. Smród jej uzależnienia. Niewiarygodne. Chyba. Chyba. Zaraz się dowiemy w sumie. Jak zejdę na dół i się wszystko wyjaśni. A przynajmniej mam taką nadzieję. Czyli wychodzi na to, że coś tu się wydarzyło i mama po prostu nakrzyczała na nas i my schowaliśmy się do szafy i zaczęliśmy widzieć koszmary. Ciężko powiedzieć, powiem wam szczerze. Huh. Zbyt cicho i zbyt spokojnie tutaj. O nie. Oh my god. Mamo, czy wszystko w porządku?
Czy ty się dobrze czujesz? No nie, jeszcze winiacza, no co ty robisz? Co ty robisz, mamo? Nie! <laughs> Wyrzucamy to. Nie ma. Okej, zabrałem jej. To też ci zabiorę. Poczekaj. Wywalamy to. I oddaj misia.
Stay away from me!
Co jest? To jest jakaś nienormalna.
I'm sorry. I never meant to.
Mam nadzieję. To dziwne.
It's too much.
Jestem tylko dwuletnim dzieckiem, co ja mogę rozumieć? Nara! Idziemy stąd. Ktoś otworzył drzwi. Zbyt jasno.
Hi there, little one.
Papa!
Come here.
Okej.
Did you like your gift? What happened to his arm? Don't worry, we'll fix him up.
Okej, czyli tata jest tym dobrym. A mama ma problem. Completed Among the Sleep. Oh, wow. No, powiem szczerze, że to było całkiem mocne zakończenie i na tak krótką grę, bodajże na 3 odcinki, jestem w stanie ją ocenić na jakieś 8,5 na 10. To było naprawdę, ta gra była naprawdę mocna, widzowie.